Ustaliłam, że potrzebne jest mi dziewiętnaście oczek na wszelki wypadek, gdyby razem z nami zaczynał robić ktoś, kto wcześniej niekoniecznie miał dużo do czynienia z drutami. Pokażemy wszystko kroczek po kroczku, czyli łącznie z nabieraniem oczek. Ja nabieram w sposób może nieco mniej tradycyjny niż większość polskich dziewiarek, ale w sposób za to bardzo prosty i taki, który daje ładny początek. Nitka, drut i nabieramy. Pierwsze co robię, to przekładam sobie nitkę przez drut i motam sobie, tu mam krótszy kawałek, przytrzymuję sobie, ten krótszy kawałek przekładam pod drutem i przytrzymuję. Pierwszą pętelkę mam już na drucie. Teraz uwaga, łapię nitkę i nakładam kolejne pętelki na drut. Drugie oczko, trzecie oczko, czwarte, piąte, szóste i mamy w ten sposób, tu już nie muszę koniecznie trzymać, mamy w ten sposób nabrać dziewiętnaście, więc ja już troszeczkę przyspieszę i pozostałe trzynaście już w szybszym tempie. Mam dziewiętnaście oczek nabranych i zaczynamy je przerabiać. Zauważcie, że na razie nie zastanawiam się nad wzorkiem, ponieważ muszę sobie zrobić rozbiegowy rządek, żebym później mogła na nim już swobodnie robić. Przerabiamy, wbijając się w te oczka, ze względu na tą specyficzną metodę nabierania, nie wbijamy się w ten sposób, tylko wbijamy się od tej strony i przerabiamy na prawo. Wszystkie jak leci, łącznie z pierwszym. Mam pierwsze, nie przejmujemy się, że tu nam zostaje nitka, bo ona się będzie przesuwała. Nie, żadne dziury nam nie zostaną. Znowu od tej strony i na prawo. Następne oczko od tej strony i na prawo. I tak każde kolejne. Ta nitka między oczkami, która robi nam się dłuższa, my tutaj dociągamy, to się swobodnie przesuwa. I dzięki temu, że mamy kontrolę nad odległością między oczkami, to ten brzeg nam wyjdzie tutaj ładny i równy. A nadmiar tej nitki zginie nam, kiedy przerobimy ostatnie oczko. Czyli w ten sposób, dociągając, robimy wszystkie dziewiętnaście oczek.
Zauważcie, że ta nitka robi się coraz dłuższa, ale mimo tego między oczkami nie ma żadnego, żadnej dziury, ponieważ ta nitka, ta dziura przesuwa się cały, cały czas w lewo i jak zrobię ostatnie oczko, to ona mi po prostu wydłuży resztkę nitki, jaka będzie mi zwisała z robótki. Oczywiście o tym dociąganiu musimy pamiętać, żeby tu między oczkami nie wychodziły nam żadne dziury. Czyli robię ten rządek rozbiegowy do samego końca i za sekundę będziemy robić już sam wzorek wrabiany.